Oczywiście odkręcamy. Sprężyna napiera, trzeba uważać, żeby zęby nie dostać. Patrzcie, powoli. Dzwon zdjęty, sprzęgło zdjęte, sprężynki żółte. Jeszcze jakoś się trzymają, widzę. Wykładziny też. Sprężyna niebieska, aczkolwiek już zużyta zdeczko. I gdzie się smaruje? Przeważnie smar jest pod spodem, no musi być tutaj, tak? Jego przeważnie brakuje z czasem. Po prostu wyparuje, albo uszczelniacze już tu puszczają. I co się potem dzieje? Przy rozpędzaniu mamy dziurę w gazie, jak to się mówi. No. I to wsio. I jak tu nie ma smaru, te bolce się wyrabiają. Co widać, są trzy. I jak chodzi na sucho, zaczynają się mocno wycierać, sprzęgło się zacina i potrafi rwać paski. Cała filozofia. Ja to przesmaruję i złożę tak, jak wszystko rozkręciłem. To chyba byłoby na tyle. Pamiętać, nie zapomnieć o kanale Skutery Północ, forum motoskutery.pl. Subskrypcje oczywiście, bo jak nie będzie, to nie będzie mi się chciało robić poradników. A, ale zobaczymy. No, to na tyle. Kolejny poradnik, nie wiem kiedy. Może sami byście chcieli jakiś, to powiedzcie, to może zrobię na swojej piździnce. No. Łapy uwalone. Koło się kręci. Do następnego. Na razie.